Dzień dobry, Natalia Prokop, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Więcej domów dziennego pobytu na Mazowszu, wsparcie dla ochotniczych i państwowych straży pożarnych, dofinansowanie na remont zabytków. Na Mazowszu będzie więcej domów dziennego pobytu dla osób z chorobami otępiennymi. Na ten cel Sejmik Województwa przeznaczył ponad 58 milionów złotych.
Według danych Światowej Organizacji Zdrowia za 6 lat na świecie będzie 65 milionów chorych na Alzheimera. Szacuje się, że w 2050 roku ta liczba może wzrosnąć nawet do 115 milionów. Statystyki w Polsce też nie są optymistyczne. Dlatego samorząd województwa mazowieckiego uruchomił pierwszą w kraju sieć dziennych domów pobytu dla osób zmagających się z tą chorobą.
Ta sieć tych domów dziennych dla osób z otępieniem będzie musiała się rozwijać. Statystyki pokazują, że jest w tej chwili już ponad 600 tysięcy osób. Możemy tylko czuć się dumnie, że jesteśmy liderami w Polsce i tworzymy my jako pierwszy samorząd województwa w Polsce tego typu właśnie placówki wsparcia.
Pierwsze placówki zaczęły powstawać 4 lata temu.
Dzisiaj mamy funkcjonujących domów, otwartych domów 15. Rok w rok w tych domach przebywa około 200-250 osób chorych na choroby otępienne. To naprawdę bardzo duże osiągnięcie samorządu województwa mazowieckiego.
Objawy Alzheimera coraz częściej wykrywane są u osób przed 50. rokiem życia. Wśród nich są m.in. zagubienie, kłopoty z pamięcią epizodyczną i łączeniem faktów. Symptomy te często są bagatelizowane i mylone z roztargnieniem, przeciążeniem zawodowym czy stresem.
To tak jakbyśmy spojrzeli na blok wieczorową porą i światła gasną, tak powoli gasną poszczególne funkcje osoby chorej, jak pamięć, uwaga, mowa, rozumienie, analiza przyczynowo-skutkowa, rozwiązywanie problemów. Osoba zaczyna być zagubiona w codzienności.
A to wpływa na funkcjonowanie najbliższej rodziny chorego, bo lekarstwa na Alzheimera nie ma.
Brakuje czasu na taką relację, brakuje przestrzeni na dobre, ciepłe emocje, które rodzina bardzo chce dać, tylko po prostu nie ma na to już siły. Domy dziennego pobytu bardzo wspierają takie funkcjonowanie, bardzo odciążają rodzinę, ale również dają osobom chorym Wszystko to, czego ona potrzebuje.
Jeden z domów dziennego pobytu funkcjonuje w Serocku. Zakątek seniora to miejsce, w którym osoby zmagające się z chorobami otępiennymi mogą brać udział w terapii zajęciowej, treningach umiejętności społecznych czy rehabilitacji. Seniorzy cenią sobie przygotowane dla nich aktywności, jak na przykład zajęcia komputerowe.
Do tego stopnia, że kiedy kończą się zajęcia i oświadczam, że musimy zakończyć, to obserwuję, że tak jak u dzieci, ciężko ich po prostu od komputera odgonić.
Podopieczni Serockiego Zakątka czytają również bajki wychowankom miejscowego żłobka.
Bajki bardzo dobrze przemyślane, przez nich skomponowane, napisane, z jakimś przesłaniem, z jakimś mottem. Do tego oni właśnie sobie szykują rekwizyty i schodzą do tych dzieci z całym takim przedstawieniem.
Na Mazowszu obok domów dziennego pobytu powstaje też pilotażowa sieć domów opieki medycznej, które także zapewniają nieodpłatną dzienną opiekę. Ma być ich 21. Obecnie działają placówki m.in. w Ząbkach, Siedlcach, Ostrołęce, Warszawie, Piasecznie czy Nadarzynie.
Sprzęt specjalistyczny, wóz strażacki i karetka. Władze województwa wspierają jednostki Państwowej Straży Pożarnej oraz strażaków ochotników z Mazowsza.
Wsparcie dla straży pożarnych to jeden z priorytetów władz województwa. Ponad 56 tysięcy złotych trafiło do strażaków ochotników z jednostek OSP z gmin Stare Babice i Raszyn.
Dzisiejsze czasy bardzo szybko idą do przodu, technika i zagrożenia z tym też rosną. Także sprzęt, który my posiadamy, cały czas jest potrzebny, żeby go udoskonalać, żeby nam służył i mieszkańcom.
To jest kwestia przede wszystkim bezpieczeństwa, bezpieczeństwa nie tylko samych strażaków, ale również osób, które oni na co dzień ratują.
Pieniądze zostaną przeznaczone na zakup specjalistycznego sprzętu i środków ochrony indywidualnej, m.in. radiotelefonów, wentylatorów oddymiających czy odzieży ochronnej. Dodatkowe środki trafiły również do OSP Nowa Sucha. Strażacy otrzymali nowoczesny samochód ratowniczo-gaśniczy. Jego zakup był możliwy dzięki unijnemu wsparciu oraz dotacji w wysokości 150 tysięcy złotych z budżetu województwa.
Ta jednostka, która funkcjonuje już 101 rok, do tej pory nie miała takiego dobrze w pełni wyposażonego nowego samochodu strażackiego i życzymy im, aby to służyło rzeczywiście pomocy całej wspólnocie gminy Nowa Sucha, powiatu sochaczewskiego i całego Mazowsza.
Wsparcie otrzymali także druhowie z OSP Mała Wieś. Do jednostki trafiła karetka, którą przekazało Płockie Pogotowie.
Bardzo często na miejscach zdarzenia jesteśmy wcześniej niż karetki Państwowego Ratownictwa Medycznego, więc jesteśmy jakby taką siłą pierwszego działania.
W takim pojeździe może się znajdować więcej sprzętu i komfort samego badania poszkodowanego jest dużo wyższy.
Władze województwa podejmują starania, by w najbliższych latach ambulanse znalazły się na wyposażeniu wszystkich jednostek OSP wpisanych do Krajowego Systemu Ratowniczego na Mazowszu.
Zwiększamy kompetencje służb ratowniczych, no i poszerzamy ich możliwości sprzętowe I dzięki temu ten poziom bezpieczeństwa stale rośnie.
Mazowsze wspiera również strażaków z Państwowej Straży Pożarnej.
Państwowa Straż Pożarna jest dobrze wyposażoną służbą i radzi sobie w każdej sytuacji, co nie znaczy, że nie można jej jeszcze bardziej modernizować, dokupować bardziej specjalistycznego sprzętu, czy takiego, który nie jest jak gdyby niezbędny, natomiast on zdecydowanie poprawia warunki prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych, więc każdy taki zastrzyk pieniędzy, każde dofinansowanie do tego typu sprzętu powoduje, że ratownikom pracuje się łatwiej, bezpieczniej, a tym samym te działania są bardziej skuteczne.
Do 39 komend Państwowej Straży Pożarnej trafiło 66 plecaków ratowniczych. Dwa pojazdy specjalistyczne wesprą jednostki w Warszawie i Radomiu. Koszt dofinansowania to ponad 2 miliony złotych.
Ponad 14 milionów złotych na program wsparcia Mazowsze dla zabytków. Z pomocą Sejmiku Mazowsza zostanie odnowionych 138 zabytkowych obiektów.
Mazowsze dla zabytków to szansa na dofinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich oraz robót budowlanych zabytkowych obiektów.
Ratowanie takich obiektów wymaga dużych nakładów finansowych, więc beneficjenci czasami nie mają takiej możliwości sami, a to inicjuje, że tak powiem, również te prace i daje możliwość rzeczywiście pozyskania tych środków.
Samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył prawie 3 miliony złotych na realizację 33 inwestycji w regionie radomskim i powiecie grójeckim.
Duża kwota, choć na tego typu zabytki nigdy nie jest za wiele, dlatego że ciągle są jakieś potrzebne prace renowacyjne. Tak jak każdy z nas w swoim domu, mieszkaniu, jak zaniedba coś w ciągu jednego roku, później musi to jak gdyby nadgonić kolejne potrzeby.
Remont przejdzie również elewacja zabytkowego budynku dzwonnicy w Siennie.
Kościół powstał w 1431 roku, wyremontowany właśnie dzięki środkom pochodzącym z samorządu województwa mazowieckiego. Dostajemy kolejną dotację na remont dzwonnicy, która również jest w kompleksie tego zabytku.
W regionie siedleckim i powiecie mińskim remont czeka 24 zabytki.
Część z tych księży już wiele razy korzystała z naszych środków i realizuje te swoje zamierzenia krok po kroku.
Renowację elewacji przejdzie budynek kościoła w Długiej Kościelnej.
Te prace są już rozpoczęte w ubiegłym roku. Jest to wymiana zniszczonych cegiełek, wymiana fug, czyli uzupełnianie wszystkich ubytków, rewitalizacja fundamentów kamiennych.
1,5 miliona złotych wsparcia otrzymali beneficjenci z regionu ciechanowskiego i powiatu przasnyskiego.
Ta nasza pomoc w wysokości kilkudziesięciu tysięcy do maksymalnie 300 tysięcy no, pozwala uratować niejeden obiekt. Ten program jest naprawdę potrzebny i jest bardzo oczekiwany przez Właścicieli czy dysponentów różnych obiektów zabytkowych.
Z dofinansowania skorzystała również lokalna organizacja turystyczna Północnego Mazowsza. Renowację przejdzie zabytkowa lokomotywa.
Rzeczywiście jej stan był daleki od ideału. Złożyliśmy wniosek, dostaliśmy dofinansowanie. Mam nadzieję, że uda nam się ją reanimować, że każde odpalenie i jazda będzie przewidywalna.
Po remoncie lokomotywa będzie wozić turystów na odcinku Czernice-Borowe-Klewki. W tym roku Sejmik wesprze renowację 138 zabytkowych obiektów na Mazowszu.
Trwają prace nad rozbudową drogi wojewódzkiej nr 721. Odcinek w Konstancinie Jeziornie przejdzie modernizację.
Trwa opracowanie koncepcji rozbudowy 5-kilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej nr 721 w gminie Konstancin-Jeziorna. Samorząd województwa mazowieckiego na wykonanie tego zadania przekaże blisko 2 miliony złotych.
Naszym celem podstawowym jest poprawa bezpieczeństwa mieszkańców Mazowsza na drogach wojewódzkich. Dzisiaj podpisaliśmy bardzo ważną umowę dla mieszkańców Konstancina Jeziorna. To jest odcinek 5 km drogi, bardzo też uczęszczany, ale też jest olbrzymia potrzeba remontu i modernizacji tego odcinka.
Wykonawca przygotuje pełną dokumentację projektową ze wszystkimi decyzjami potrzebnymi do realizacji inwestycji, czyli decyzją środowiskową, zezwoleniem na realizację inwestycji drogowej. Ma na to 3 lata. Przede wszystkim całkowicie przebudujemy jezdnię, pobocza, zaprojektujemy ciągi pieszo-rowerowe po to, żeby w znaczny sposób poprawić bezpieczeństwo użytkowników tej drogi.
Droga wojewódzka nr 721 jest jedną z najważniejszych na terenie gminy Konstancin-Jeziorna.
Ona jest budowana w trzech fragmentach. W tej chwili jest przebudowany odcinek między Konstancinem a Piasecznem. Umowa, którą dzisiaj podpisywana jest pomiędzy, w uproszczeniu, centrum Konstancina a Wisłą. Jest to teren, który ma ogromnie rosnącą dynamikę ruchu, jest dużo mieszkańców, jest bardzo niebezpieczny dla dzieci, ponieważ nie ma chodnika i pobocza.
Stoiska z lokalnymi przysmakami, warsztaty i możliwość zadbania o swoje zdrowie. Za nami mazopikniki w Siedlcach i Pułtusku.
Na uczestników mazopikników jak zawsze czekało wiele atrakcji.
Mamy warsztaty, możemy wykonać sobie własnymi rękoma lampiony, możemy wykonać ekokosmetyki, możemy również zawieszki zapachowe czy ekoherbatki. Do tego możemy zadbać o własne zdrowie, czyli możemy spotkać się chociażby z kardiologiem albo z fizjoterapeutą, z dietetykami, porozmawiać na temat to, co nas niepokoi być może albo na co powinniśmy zwrócić uwagę, ale też możemy zbadać sobie poziom cukru we krwi.
Pikniki to okazja do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, wzięcia udziału w warsztatach i zadbania o swoje zdrowie. W Siedlcach i Pułtusku dużym zainteresowaniem cieszyły się stoiska, na których można było wykonać badania oraz odbyć konsultacje medyczne.
Możemy porozmawiać sobie właśnie z dietetykiem, rozwiązać różne problemy zdrowotno-żywieniowe Dodatkowo możemy wykonać analizę składu ciała, czyli w takim badaniu możemy dowiedzieć się, jaka jest zawartość tkanki tłuszczowej, tkanki mięśniowej, czy organizm jest dobrze nawodniony.
W Pułtusku wiele osób zdecydowało się na badanie EKG.
Będą specjaliści, którzy to badanie wykonają i oczywiście też je od razu ocenią. Drugim badaniem, które też nie pojawia się na każdym naszym pikniku, jest spirometria. To też jest badanie wykonywane bardzo często tylko w warunkach szpitalnych.
Długie kolejki ustawiały się również do punktu pulmonologicznego.
Teraz robiłem badania na płuca, po prostu już 10 lat nie palę. Właśnie chciałem sprawdzić, jaki stan płuc jest.
Mazopikniki są organizowane od 2019 roku.
Ostatni w tym sezonie Mazopiknik już 7 września w Karczewie. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!